Akademickie Radio Kampus. 97,1 FM.
Studenteria w Akademickim Radiu Kampus. Mimo piątku 13 wciąż jesteśmy z wami. Asia Gzyra i Bartosz Jacek Biernacki, a teraz mamy dwoje gości. Zosia Kwiatkowska i Oskar Lubiński. Witamy was serdecznie.
Witamy, witamy.
Witamy.
Zosia i Oskar są z Interdyscyplinarnego Koła Naukowego Antropologii Publicznej i Zaangażowanej. Długa nazwa, długa nazwa i skomplikowana. Powiedzcie nam, czym dokładnie zajmuje się to koło, a tak właściwie co to jest antropologia publiczna i antropologia zaangażowana?
Czy głównym założeniem antropologii zaangażowanej jest to, że uważamy, że antropologia jako taka nie powinna funkcjonować tylko w ramach akademii, ale powinna wychodzić poza akademię, funkcjonować w przestrzeni publicznej, reagować na pewne problemy społeczne, o ile to możliwe, proponować rozwiązania, choć tak naprawdę nikt nie ma jasno określonej definicji tej dziedziny i nawet wewnątrz koła każdy ma swoją, więc trudno jest dokładnie określić, ale mniej więcej sprowadza się do tego, co właśnie powiedziałem.
Mhm. I jak koło realizuje swoje założenia?
W kole jest kilka projektów. My akurat angażujemy się, ja głównie w projekt Antropofauny, który polega na organizowaniu spotkań i debat wokół ogólnie antropologii zwierząt i podmiotowości zwierząt. A o reszcie projektów może powiedzieć Oskar.
No właśnie, może zacznijmy od tego, jakie projekty koło już zrealizowało i jak to zaangażowanie antropologiczne już zaistniało.
Zaczęliśmy od spotkania z profesorem Herzfeldem i doktorem Andrzejem Pobłockim z UAM-u, którzy opowiadali o swoim zaangażowaniu. Obaj zajmowali się tematem lokatorskim, choć w różnych krajach. Ile Kacper Pobłocki zajmował się tematem tu w Polsce, w Poznaniu. Profesor Herzfeld był i we Włoszech, i w Tajlandii, i tak dalej. Opowiadając o tym, zorganizowaliśmy również spotkanie na temat z filmem na temat sytuacji w Saharze Zachodniej. Teraz te projekty, które realizujemy na dzień dzisiejszy, to właśnie projekt Antropofauny, o którym powiedziała Zosia, projekt lokatorski, który już od razu mogę zaprosić w środę w Dużym Pokoju organizujemy spotkanie z filmem Eksmisja, gdzie więcej informacji możecie o samym spotkaniu przeczytać na Facebooku naszym. I będziemy właśnie rozmawiać na temat sytuacji lokatorskiej i tak dalej. Chcemy również przekuć akurat ten projekt w projekt badawczy.
Czyli to się będzie wiązało z jakimś wydawnictwem na przykład?
W dalszej perspektywie tak. Chcemy Chcemy dotrzeć do lokatorów, przeprowadzić z nimi masę wywiadów pogłębionych i tak dalej, żeby skupić się na tej sytuacji, postarać się ją ująć w takim kącie, żeby pod takim kątem, żeby zaproponować być może albo rozwiązanie, albo po prostu pokazać to, jak wygląda cała ta sytuacja. Są również inne projekty. Pojawił się pomysł projektu dotyczącego ścieżek rowerowych w mieście i konsultacji społecznych, jakie są przeprowadzane na ten temat, ponieważ bardzo często mijają się one z celem i nie są one realizowane tak, jak powinny być i żeby mogły zaproponować jakiekolwiek rozwiązanie. No.
A wracając jeszcze, przepraszam, że ci wejdę w słowo, wracając jeszcze do tego projektu lokatorskiego, to jakie problemy w tej sferze zauważyliście, zdefiniowaliście i czemu dokładnie będzie poświęcone na przykład najbliższe spotkanie środowe?
Tak. Problemy przede wszystkim dotyczą i tego, że od lat 90. wprowadzono dużo zmian do prawa dotyczącego lokatorów i problemem często jest to, że prywatyzuje się kamienice i lokatorzy często wyrzucani są na bruk, mimo tego, że w prawie jest taki zapis, bez oferowania lokalu zastępczego. Innym problemem zauważalnym jest to, że często jeżeli deweloper na przykład przejmie daną kamienicę, jakiś prywatny właściciel, czynsze są kilkakrotnie zwiększane, przez co pewno dużo osób nie stać na to, żeby w nich zostać, a następnie przez wiele lat budynki te stają się pustostanami, niszczeją, zamieniają się w ruinę i jakby to są te największe problemy, jakie teraz zauważamy w tej sytuacji. I na tym tak naprawdę spotkanie będzie mówiło mnie, będziemy zastanawiali się nad mechaniką właśnie działania i z jednej strony władz, i samych eksmisji dokonywanych i tak dalej.
Mhm. No ale właśnie, bo przerwałam ci, a możesz kontynuować teraz. Jakie jeszcze macie projekty w planach? Właśnie projekt lokatorski, spotkanie dotyczące tak, ścieżek rowerowych w Warszawie.
Mhm.
I co jeszcze?
Pojawił się też projekt zorganizowania spotkań dotyczących tak zwanych parków historycznych w Warszawie. Tutaj nowe członkinie pełne zapału pojawiły się, zaproponowały projekt, który chcemy wspólnie z nimi realizować. No już przeprowadziły badania i skupiły się na trzech parkach, na Parku Skaryszewskim, Parku Krasińskich i Parku Łazienkowskim. Z tych względów, że Park Skaryszewski jest podobny projekt jak przy Parku Krasińskich, czyli ma zamienić się w park historyczny, tak zwany, choć media za bardzo o tym nie mówią teraz. Były też na konsultacjach społecznych, rozmawiały z władzami. Chodzi o zastanowienie się, czy One zauważyły wiele dynamik, które nie do końca spełniają wymogi właśnie dialogu ze społeczeństwem i tak dalej, ponieważ na przykład jeśli chodzi o Park Krasińskich, to zanim przeprowadzono konsultacje społeczne, to projekt już był dawno przygotowany, był przyklepany i tak naprawdę konsultacje miały dotyczyć raczej kosmetycznych zmian jak czegokolwiek innego, więc mieszkańcy nie mieli w tym momencie realnego wpływu i to jest jeden z problemów, które one zauważają w całej tej sytuacji i chcą się zastanowić właśnie też nad tym, kto decyduje, jaki kształt obierze dany park i tak dalej. I jest to o tyle ciekawe, że w Parku Skaryszewskim, mimo że jeszcze się to nie zaczęło, decyzja tak naprawdę już zapadła.
Mhm. Czyli parki historyczne, ścieżki rowerowe, kwestie lokatorskie, ale też antropofauna, w której specjalizujesz się ty, Zosiu, tak?
Ale myślę, że temat antropofauny będziemy kontynuować za chwileczkę. Teraz na naszej antenie Kaspa, No Real Tune, a my do rozmowy wrócimy już za chwilkę.
Akademickie Radio Kampus. 97,1 FM.
Studenteria.
Studenteria Akademickie Radio Kampus. Naszymi gośćmi cały czas są Zosia Kwiatkowska i Oskar Lubiński z Interdyscyplinarnego Koła Naukowego Antropologii Publicznej i Zaangażowanej. Przed utworem zapytałem Zosię, Zosia specjalizuje się w spotkaniach odnośnie do antropofauny i Zosiu, opowiedz nam coś o tym antropofauna. W ogóle z czym to się je?
<laughs> Antropofauna to jest nasz projekt, który polega, tak jak już mówiłam wcześniej, na takich debatach na temat podmiotowości zwierząt, w ogóle kręci się wokół teorii praw zwierząt i powiedzmy, że ogólnie miejsca zwierząt w społeczeństwie. Do tej pory zorganizowaliśmy pierwsze spotkanie. W ogóle stąd się wzięłam w kole, że napisała do mnie jedna z uczestniczek koła, żebym może chciała wystąpić jako prelegentka. Zgodziłam się i jak już przyszłam do koła, bardzo mi się tutaj spodobało i myślę, że już zostanę.
A czego dotyczyło twoje wystąpienie?
Prowadzę takiego bloga Pies w Warszawie, pieswwarszawie.pl, polecam. <laughs>
My też polecamy.
To jest blog dotyczący mojego życia z psem w Warszawie. Bonzo ma około 4 lat, jest ze schroniska. No jest to pies trochę problemowy, często się stresuje.
I nie wiedziałam, gdzie mam z nim chodzić, kiedy go do siebie przyjęłam, gdzie mogę spotkać ludzi, jaki jest regulamin w Warszawie. I okazało się, że w internecie bardzo brakuje takich informacji i stwierdziłam, że w takim razie to jest coś, czym mogę się zająć, bo na pewno skoro ja mam takie pytania, to na pewno większość osób też będzie chciała wiedzieć. W związku z tym założyłam bloga i Olga, która zna mnie i widziała tego bloga, poprosiła mnie, żebym opowiedziała podczas spotkania o tym, jak konstruuję podmiotowość mojego psa. Tak. No ogólnie mogłam tutaj dużo mówić o tym, jak konstruuję jego podmiotowość, ale
Najpierw powiedz, co to znaczy konstruować podmiotowość psa.
jasne. Chodzi o to, że widzę Bonza jako bardziej partnera niż relację właściciel, czy tam pani i poddany sługa pies.
Mhm.
Raczej jako kumpla, z którym można się dogadać bez przemocy, tylko raczej tak, żebyśmy oboje czerpali obopólną przyjemność z naszych kontaktów. Więc powiedzmy, że to jest moja podstawa.
I tą przyjemnością z waszych kontaktów dzielicie się na twoim blogu pieswwarszawie.pl, tak? Czyli tutaj jakby twoje zaangażowanie w działalność koła wynika bezpośrednio z twojego życia, z tego, czym się interesujesz, czym zajmujesz. A twoje, Oskar? Jak jest z twoimi doświadczeniami, twoimi badaniami? Czy to zaangażowanie w działalność koła też się wiąże?
Znaczy, interesują mnie bardzo mocno, jeśli chodzi o badania, to też jestem włączony w jakiś sposób w antropofaunę, choć swoją przygodę z antropologią zacząłem dopiero w tym roku. Przez całe lata studiowałem iberystykę i to jest o tyle ciekawe, że Ameryka Łacińska jest jednym z największych skupisk przemysłu mięsnego na świecie i w jednym ze spotkań, które chciałbym zorganizować już w przyszłym roku, mamy także rozmawiać na temat globalnych skutków przemysłu mięsnego, tak zwanego kosztu taniego mięsa i tak dalej. To jest jeden z obszarów zainteresowań. Poza tym ogólnie interesuje mnie obszar Ameryki Łacińskiej, obszar karaibski, jego problemy i to jest to, w czym chciałbym skupiać się na swoich badaniach, także na antropologii.
A wracając do całego cyklu spotkań, do tego projektu Antropofauna, na razie z całego tego cyklu, bo cykl rozpoczął się w listopadzie, prawda? I wtedy też miało miejsce pierwsze spotkanie.
Tak.
Czemu dokładnie było poświęcone i jak przebiegało? Przyszło dużo gości?
Mieliśmy całkiem przyjemność przyjąć całkiem dużo osób. Spotkanie było pod tytułem Przyjaciel czy przedmiot wokół teorii podmiotowości zwierząt, na które zaprosiliśmy profesora Andrzeja Elżanowskiego, <clears throat> pracownika Instytutu Zoologii PAN i przewodniczącego sekcji dobrostanu zwierząt Polskiego Towarzystwa Etycznego. Zaprosiliśmy Tunię Błachno, która publikuje m.in. w Bez Dogmatu i pisała na temat konstruowania podmiotowości zwierząt. Jest ona studentką filozofii i psychologii, gdzie zajmuje się właśnie tym przełamywaniem w jakiś sposób teorii behawiorystycznych i skupianiem się na psychologizacji zwierząt i także budowanie ich podmiotowości, a także Anią Jurkiewicz, która w swoich badaniach skupia się na relacji człowieka z koniem i interesuje ją tak zwane naturalne jeździectwo, gdzie nie ma ust, batów i tak dalej, czyli właśnie przemocy wobec, nie stosuje się przemocy wobec konia, tylko raczej też buduje się tą partnerską relację. Oczywiście, jak już wcześniej mówiliśmy, Zosia.
No i Zosia.
Zosia i Bonzo.
<laughs> Zosia i Bonzo, tak właśnie. Nie, tak, upodmiotawiamy psa.
Nie, pamiętajmy, on jest tutaj z nami, <laughs> może nie fizycznie, ale nam towarzyszy.
Duchem.
To Zosiu, powiedz nam, gdzie możemy szukać informacji o waszych spotkaniach.
O kolejnych spotkaniach właśnie z tego cyklu, no i też innych, o których Oskar mówił wcześniej.
Mhm. Przede wszystkim zapraszam na naszego fanpage'a na Facebooku i na bloga. Adres bloga to jest iknapiz.blogspot.com, a adres fanpage'a, Oskar?
facebook.com/iknapiz.
IKNAPiZ.
I Knapi.
IKNAPiZ, czyli Interdyscyplinarne Koło Naukowe Antropologii Publicznej i Zaangażowanej.
Koło długiej nazwie.
No i właśnie młodzi, zaangażowani naukowcy byli gośćmi dzisiejszej studenterii, Zosia Kwiatkowska i Oskar Lubiński.
I poproszę Bonzo.
I poproszę Bonzo, tak, a przynajmniej jego duch. <laughs>
W każdym razie za pośrednictwem strony pieswwarszawie.pl. Dziękujemy wam bardzo i zapraszamy
Dziękujemy.
Dziękujemy.
wszystkich na spotkania organizowane przez IKNAPiZ.
Dokładnie, już zostańmy przy tej krótszej formie. Teraz na antenie Radia Kampus The Black Keys, a zaraz potem wiadomości.
Akademickie Radio Kampus.